Halo, halo, dzień dobry, z tej strony Mateusz ten Janisz Janiszewski. Skomentuję dla Was bramki, w których uczestniczył Jan Wójcik, reprezentant Cracovii Kraków. I zobaczmy, osiemdziesiąta trzecia minuta spotkania pojedynku Cracovii pomiędzy Wisłą Płock. Tam rozgrywają napastnicy piłkę między sobą, zagranie na szesnasty metr i uderzenie przy samym słupku w okienko bramki, nie pozostawiając szans bramkarzowi. I w tym momencie Cracovia wysunęła się na jednobramkowe prowadzenie, które ostatecznie przyno-, przyniosło Jankowi trzy punkty w pierwszym spotkaniu. W drugim spotkaniu również był to mecz z Wisłą Płock, był to rewanż. Tam Wiślacy od samego początku rozegranie do boku, kiwka, zagranie pod całą bramkę i jeden do zera w czwartej minucie spotkania. Chcieli udowodnić, że te spotkanie nie będzie wyglądało jak poprzednie, ale czy tak faktycznie było? Zobaczmy za chwilę, bo długo dłużny nie pozostawiał Janek Wójcik. Zabiera piłkę lewemu obrońcy, zagranie za jego plecy, szybkie rozegranie, strzał w okienko bramki, mamy jeden do jednego. Na następną bramkę musieliśmy czekać aż do pięćdziesiątej siódmej minuty. Tam w wyniku tych troszeczkę błędu obrońcy, który wykorzystali napastnicy, dając prowadzenie Wiśle dwa do jednego. No i w tym momencie Cracovia była bardzo, bardzo zmotywowana do tego, żeby jeszcze odrobić straty, ale to się nie udało. Za to w następnym pojedynku już napędzeni ze Śląskiem Wrocław jeden do zera w czterdziestej szóstej minucie na początku drugiej połowy Ronaldo, ale nie Cristiano, tylko brawa Ronaldo wyprowadza na prowadzenie drużynę Cracovii. Bardzo chciał zawodnik Śląska Wrocław odrobić tą stratę i udało to się już w czterdziestej dziewiątej minucie. Za to w minucie siedemdziesiątej drugiej już z główki po rzucie rożnym, czyli w najgorszy możliwy sposób, tracimy bramkę i niestety musimy to odrabiać. Udało się odrobić w osiemdziesiątej siódmej minucie. Tam jeszcze bramkarz próbował zaskoczyć napastnika, zmieniając trochę pozycję w ostatniej chwili, ale to się nie udało. Teraz zobaczmy, mamy już rewanż i zawodnik Cracovii przez rozklepanie tutaj dał się zaskoczyć zawodnikowi ze Śląska Wrocław, no i niestety znowu musimy odrabiać straty. I to się udaje w trzydziestej pierwszej minucie. Zobaczmy ten spokój, zobaczmy to rozklepanie. Naprawdę to się może podobać. Jeżeli ktoś kiedyś grał w FIFA, to wie, jak trudno prowadzić takie akcje. Ale teraz zagranie za plecy, zejście do boku i zobaczmy, co się wydarzyło w pięćdziesiątej trzeciej minucie. Mamy dwa do jednego. Ta akcja w odróżnieniu od tej poprzedniej wyglądała na banalnie prostą, bo dobre zagranie za plecy zawsze stwarza dużo, dużo większe możliwości, gdyż tego miejsca jest dużo więcej. Ale teraz sześćdziesiąta czwarta minuta, rozklepanie i zobaczmy, jak Janek Wójcik podsumowuje tutaj ten obraz tego spotkania. Teraz mamy już osiemdziesiątą czwartą minutę, trzy do jednego, także zdecydowanie z dużo większym luzem możemy obserwować zawodnika Cracovii. Tutaj zejście do boku, rozklepanie, powinien niby strzelać od razu, ale nie, on zaczekał i cztery do jednego. Dziękuję bardzo i pozdrawiam, Mateusz Janiszewski.